Halo, cześć, witam Was na moim kanale Niemiecki Online z Marcinem. Dziś porozmawiamy o czasownikach rozdzielnie złożonych. Zapraszam! Można powiedzieć, że czasowniki rozdzielnie złożone to jedna z wizytówek niemieckiego, ponieważ należą one do najbardziej charakterystycznych form gramatycznych tego języka. Mój dzisiejszy vlog podzieliłem na dwie części. W pierwszej przedstawię budowę oraz użycie w zdaniu czasowników rozdzielnie złożonych, natomiast w drugiej zaprezentuję moim zdaniem trzydzieści najbardziej praktycznych czasowników rozdzielnie złożonych. Jako przykład posłuży nam dzisiaj czasownik rozdzielnie złożony vorhaben, czyli zamierzać, mieć w zamiarze, mieć w planie. Jak każdy czasownik rozdzielnie złożony, składa się on z przedrostka, w tym przypadku jest nim przyimek vor, czyli przed, oraz właściwego czasownika, tu haben, mieć. W zdaniu z czasownikiem rozdzielnie złożonym koniugacji, a więc odmianie przez osoby, podlega tylko czasownik. Natomiast przedrostek, niezależnie od rodzaju zdania, wędruje zawsze na jego koniec. Na przykład Was hast du vor? Czyli co zamierzasz, co masz w planie. Was hast du vor? Und die Antwort, odpowiedź, ich habe vor, trennbare Verben zu lernen. Mam w zamiarze, mam w planie pouczyć się czasowników rozdzielnie złożonych. Ich habe vor, trennbare Verben zu lernen. Los geht's! A więc lecimy. Zacznijmy od czasownika anhaben, czyli mieć na sobie, mieć ubrane. Und ein Beispielsatz, przykładowe zdanie. Was hast du heute an? Co masz dziś ubrane? Co masz dziś na sobie? Was hast du heute an? Teraz kilka czasowników rozdzielnie złożonych z czasownikiem machen. Zaczynamy od aufmachen, a więc otwierać. Und ein Beispielsatz. Mach das Fenster auf. Otwórz okno. Mach das Fenster auf. Kolejny czasownik, w zasadzie jego przeciwieństwo, to zumachen, czyli zamykać. I przykładowe zdanie. Ich mache die Tür zu. Zamykam drzwi. Ich mache die Tür zu. Anmachen to natomiast włączyć lub przymocować. Und ein Beispielsatz. Machen Sie das Licht an. Proszę włączyć światło. Proszę zapalić światło. Machen Sie das Licht an. Ausmachen to z kolei wyłączać. Und ein Beispielsatz.
Sie hat die Lampe nicht ausgemacht. Ona nie wyłączyła lampki. Sie hat die Lampe nicht ausgemacht. Tutaj czasownik rozdzielnie złożony występuje w formie czasu przeszłego Partizip zwei i chcąc stworzyć tą formę do formy czasownika właściwego, a więc w tym przypadku do gemacht, dołączyliśmy, dokleiliśmy jak gdyby jego przedrostek, tak? Z którym tworzy czasownik rozdzielnie złożony. Następnie einkaufen, robić zakupy. Und ein Beispielsatz. Wann kauft ihr ein? Kiedy robicie, kiedy zrobicie zakupy? Wann kauft ihr ein? Aufräumen, sprzątać. I przykładowe zdanie. Max hatte keine Zeit, sein Zimmer aufzuräumen. Max nie miał czasu, żeby posprzątać um, swój pokój. Max hatte keine Zeit, sein Zimmer aufzuräumen. Teraz dwa czasowniki rozdzielnie złożone z czasownikiem gehen. Pierwszy z nich to ausgehen, wychodzić, dosłownie z jakiegoś budynku, ale także wychodzić gdzieś wieczorem ze znajomymi. Und ein Beispielsatz. Wohin gehen wir heute Abend aus? Dokąd wychodzimy dzisiaj wieczorem? Wohin gehen wir heute Abend aus? Losgehen, rozpoczynać się, ale także wyruszać. I przykładowe zdanie. Es geht wieder los. Znowu się zaczyna. Es geht wieder los. Dalej, ankommen, przyjeżdżać, przybywać. Und ein Beispielsatz. Wir sind am Samstag in München angekommen. Przyjechaliśmy do Monachium w sobotę. Wir sind am Samstag in München angekommen. Widzimy tutaj ponownie czasownik rozdzielnie złożony ankommen w formie czasu przeszłego Partizip zwei. I ankommen połączymy, yy, mówiąc o rekcji czasowników, połączymy zawsze z przyimkiem in. Czyli nie tak jak kommen nach, kommen nach München, tylko ankommen in München. Warto o tym pamiętać. Dann vorbeikommen. Mijać coś, przejeżdżać koło czegoś, ale także wpadać, wdepnąć do kogoś. Und ein Beispielsatz. Wann kommst du bei mir vorbei? Kiedy do mnie wpadniesz? Kiedy do mnie wdepniesz? Wann kommst du bei mir vorbei? Kolejny czasownik to mitkommen, a więc y, iść z kimś, towarzyszyć komuś. Und ein Beispielsatz. Ich kann leider nicht mitkommen. Niestety nie mogę pójść z tobą, nie mogę pójść z wami, nie mogę wam towarzyszyć. Ich kann leider nicht mitkommen.
Zurückkommen to z kolei wracać. Und ein Beispielsatz. Sie kommen in zwei Wochen zurück. Oni wracają za dwa tygodnie. Sie kommen in zwei Wochen zurück. Inny czasownik rozdzielnie złożony oznaczający ruch to abfahren, czyli odjeżdżać. Przykładowe zdanie. Um wie viel Uhr fährt der Zug nach Wien ab? O której godzinie odjeżdża pociąg do Wiednia? Um wie viel Uhr fährt der Zug nach Wien ab? Fernsehen to z kolei oglądać telewizję. Und ein Beispielsatz. Sehen wir fern. Pooglądajmy telewizję. Sehen wir fern. Zdanie w trybie rozkazującym. Teraz y, dwa czasowniki rozdzielnie złożone z czasownikiem nehmen. Pierwszy to teilnehmen, a więc brać udział, uczestniczyć w czymś. Und ein Beispielsatz. Ich habe nicht daran teilgenommen. Nie brałem w tym udziału, nie uczestniczyłem w tym. Ich habe nicht daran teilgenommen. Zdanie w czasie przeszłym złożonym perfekt. I z drugi czas tych czasowników to mitnehmen, a więc y, wziąć ze sobą. Und ein Beispielsatz. Es regnet. Nimm den Schirm mit. Pada deszcz, weź parasol. Es regnet. Nimm den Schirm mit. Mitbringen to z kolei przynosić, przynosić ze sobą. Und ein Beispielsatz. Die Gäste haben viele Geschenke mitgebracht, czyli goście przynieśli dużo prezentów. Die Gäste haben viele Geschenke mitgebracht. Anziehen to z kolei ubierać. Und ein Beispielsatz. Zieht euch warm an. Ubierzcie się ciepło. Zieht euch warm an. Umziehen to przebierać, ale także przeprowadzać się. Und ein Beispielsatz. Wohin ziehst du um? Dokąd się przeprowadzasz? Wohin ziehst du um? Anrufen to dzwonić do kogoś. I przykładowe zdanie. Ruf mich morgen an. Zadzwoń do mnie jutro. Ruf mich morgen an. Zdanie rozkazujące. Teraz dwa czasowniki rozdzielnie złożone z czasownikiem laden. Pierwszy z nich to einladen, zapraszać. Und ein Beispielsatz. Mia hat mich zur Party eingeladen. Mia zaprosiła mnie na imprezę. Mia hat mich zur Party eingeladen. Po niemiecku powiemy einladen zu, czyli zapraszać dosłownie do czegoś.
Aufladen to z kolei ładować, również w kontekście urządzeń elektronicznych. Und ein Beispielsatz. Ich muss mein Handy aufladen. Muszę naładować komórkę, muszę naładować telefon komórkowy. Ich muss mein Handy aufladen. I jeszcze jeden czasownik rozdzielnie złożony z laden to herunterladen, a więc pobierać, ściągać w sensie z internetu. Und ein Beispielsatz. Hast du alle Unterlagen heruntergeladen? Czy ściągnąłeś, pobrałeś już wszystkie dokumenty? Hast du alle Unterlagen heruntergeladen? Aufstehen, wstawać, na przykład z łóżka. Und ein Beispielsatz. Steh sofort auf. Natychmiast wstawaj. Steh sofort auf. Einschlafen, zasypiać. Und ein Beispielsatz. Es war so laut, dass ich nicht einschlafen konnte. Było tak głośno, że nie mogłem, nie potrafiłem zasnąć. Es war so laut, dass ich nicht einschlafen konnte. Und ausschlafen, czyli wyspać się. I przykładowe zdanie. Hast du dich gut ausgeschlafen? Czy wyspałeś się? Czy dobrze się wyspałeś? Hast du dich gut ausgeschlafen? Dwa ostatnie czasowniki to ausgeben, czyli wydawać, na przykład pieniądze. Und ein Beispielsatz. Sie hat viel Geld für die Kleidung ausgegeben. Ona wydała dużo pieniędzy na ciuchy. Sie hat viel Geld für die Kleidung ausgegeben. I na koniec stattfinden, a więc odbywać się, mieć miejsce. Ein Beispielsatz. Das Konzert findet im Mai statt. Koncert odbędzie się w maju. Das Konzert findet im Mai statt. Es wäre alles für heute. To wszystko na dzisiaj. Jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Wir sehen uns bald in meinem nächsten Vlog. Widzimy się wkrótce w moim następnym vlogu. Bis dann. Tschüss.